To się nazywa uzależnienie, choroba psychiczna, nieuleczalna. Mieliśmy się tylko rozejrzeć za jakąś jedną, może małą ciekawostką.
Taką.
A wyszło jak wyszło. O, piękności. Mandevilla. O, uciekają! Bugenville. I mały hibiskusik. W cudnym żółtym kolorku. O, odpadł mi kwiatek.
A zobacz, ta ładny ma kolor.
Tak, ale jest taka, takie ma duże te. Jakoś się musimy spakować do naszego Pokito samochodu i wracamy na Polen. No, zmieściło się praktycznie wszystko. Tak będziemy wracać. Tu hema, hema. Taka sytuacja. Także udało. Jeszcze byśmy zmieścili parę rzeczy, ale może nie będę głośno mówić, bo mąż gotów wrócić i coś jeszcze dokupić. A tak już pójdziemy coś zjeść i jedziemy do domku. Ponieważ wczoraj byliśmy już późno w nocy, do tego jeszcze padało, więc zostawiliśmy ich w samochodzie, ale mają się dobrze. Bugenville w trzech kolorach. Mąż co prawda nie był z tej zadowolony, stwierdził, że jakiś taki majtkowy kolor, ale że się na kolorach nie zna, no to już pominę to. Jest ona piękna, łososiowa, co prawda może w nie najlepszej kondycji, no z wyprzedaży, ale dostanie więcej ziemi, jeść trochę i się ogarnie. Tu z tyłu Mandevilla. Mniej więcej taka. Kwiatuszki ma jak pół mojej ręki. Też prześliczne. No i moje kochane bananki. Bananowce, jest taka basen.
Mam nadzieję, że będą rosły pięknie. Gdzieś znajdą swoje miejsce w naszym ogrodzie i będą nas cieszyć.